Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zoe ga daisuki. Słuchajcie, sezon Lola zakończyłem w randze Platyna cztery na solo duecie oraz Diamond cztery na elastycznej. Mówimy tutaj o serwerze E U W. I to tyle. Koniec. Nie chce mi się przed sezonu grać. Lola odkładamy. LoL to nie jest gra, przy której można się wychillować, przynajmniej jeśli chodzi o mnie. Dlatego te kilka miesięcy przerwy od Lola wykorzystam sobie na granie w inne gry. W końcu jest to także kanał gamingowy. No i teraz, co ja chciałem wam pokazać. E, do zagrania w Overwatcha już dawno temu zainspirował mnie ten pan, który, którego jestem po prostu fanem. I dokładnie piosenka, którą zaśpiewałem jako drugą na konkursie Mangozjebawki, w sumie na Mangozjebawkę na serwer też oczywiście was zapraszam. Pierwszy link w opisie. No i tutaj mamy piosenkę D.Va Erotica. Ogólnie piosenka jest o tym, że gość przelał po prostu swoje uczucia, bo go, od gościa to była kiedyś waifu, po prostu przelał uczucia na rap. Dla mnie to jest totalny numer jeden, to jest totalnie genialne. Kocham taki klimat. No i, że tak powiem, piosenka i cały ten pan zainspirował mnie kiedyś do zagrania w Overwatcha. Kupiłem Overwatcha jeden, ale nie było jakoś okazji w niego za bardzo zagrać. Ale teraz, z racji tego, że mam czas, zagramy sobie rundkę w Overwatch dwa. Jeśli popatrzeć by na moje statystyki, nie zagrałem jakoś super dużo gier, natomiast jestem one-trickiem D.Vy. Czemu? No sami wiecie, piosenka i cały ten klimat. Eee, nie wiem, to jest gamerka, zajebista postać, po części się z nią utożsamiam. Zagramy sobie teraz rundkę. Dobra, coś znalazło. Ach, pięknie. Ale jestem zadowolony, nie? Dobra, także mam nadzieję, że wszystko będzie git. Jazda! Robimy to. Jakby coś, ja totalnie nie umiem grać, jestem nowym. Wspaniale. W sumie to jest w Overwatchu głupie, że ja, niektóry nie przywykłem do grania w jakieś strzelanki. Totalnie sobie nie zdaję sprawy, jak ktoś mnie ogólnie strzela gdzieś z boku, nie?
Surprise, motherfucker.
No, pewnie. <laughs> Ona kurde nie wiedziała, co się dzieje. Najlepiej wejść po prostu w kogoś, tak jak to w LoLu było. Jakiś udy i inne gówna wchodzą w ciebie i tyle.
O.
Gdzie jest mój healer? No. Zły ult. O nie! Zginąłem. Nie zginąłem, lol.
<laughs> Yeah, boy.
Zaciukał mnie z autoataków tych takich.
Wynik zero do jednego.
Tak naprawdę to ja nie wiem, co ja tu robię, nie? To było do przewidzenia, że to będzie tak źle wyglądało, no ale cóż, nie grałem nigdy w inne gry.
O kurwa!
Jakoś za bardzo nie byłem w stanie nic zrobić. A jak to wygląda na tablicy?
Jeśli wy też będziecie cicho.
Mam drugie największe obrażenia w teamie? Ale mamy tyle healerów, to jak to jest możliwe? Ale dobra, no walić. Ja tam grać nie umiem, nie będę... Nie będę innym też truł dupy. Mhm. Nie wiem, aha, jakiś ktoś tu jest.
Nawet nie wiem, gdzie on jest. Aha.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Oczywiście jak przegrywam, to bardzo mnie to denerwuje i...
To trzymajcie mi tempa! Nie ma szans!
Dobra, Lucio tu jest.
Ostra kontra!
Dobra, nice.
Jestem na fali! Żadna nowość! Ruszam do akcji!
What the fuck is this?
A, nikogo nie zabiło.
Wytaczam ciężkie działa! Włączam silnik! W kolejnym życiu przyłóż się bardziej!
Wizjer taktyczny aktywowany.
<laughs> Aha, jakoś od drugiej strony, kurde, coś tutaj. A on se to obszedł, po prostu.
To była dopiero rozgrzewka!
O kurwa, to się nieźle wpierdoliłem.
Przednia bariera włączona! To trzymajcie mi tempa!
Naróbcie trochę hałasu!
Nice.
Nikt nie przejdzie! Sorki za to!
Ja! No i ona mnie zabiła. W takim chuj miejscu.
Reset i repet!
Nie wiem, co to jest. Puściłem sobie to ultra zajebiście, żeby po prostu se tam wleciał i w dupę. Przegrałem pewnie, co? A kur... grę. Potem się dziwię, czemu kur... Ach, jak to będzie D.Va, to mnie roz***uje chyba. Kur...
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O!